Są osoby, których nie widać na drodze, ale to od nich zależy, czy ładunek dotrze na czas. Poznajcie Kacpra. Na początek, czym się zajmujesz?
Cześć, jestem Kacper, jestem spedytorem w firmie J K G Transport w Janowie.
Nie brzmi jak coś, czego uczą nas w szkole, prawda? Zobaczcie, jak wygląda droga do tego zawodu i czym zajmuje się spedytor na co dzień. Zaczynamy. Zacznijmy od pytania, które pewnie zadawałeś sobie nieraz. Kim chciałeś zostać w liceum?
Nie planowałem nigdy, że będę spedytorem. Bardziej interesowało mnie wojsko, służby mundurowe. Ale moja droga potoczyła się tak, jak się potoczyła i jestem teraz tu.
No, czyli skąd w ogóle pomysł na transport?
Wiesz co, jeździło się wieczorami właśnie po drogach i, i, i zauważyłem, że, że są takie duże transporty. Zastanawiało mnie, jak to się dzieje tak naprawdę, skąd to pochodzi, ale nie planowałem, nie planowałem.
Jak wygląda droga edukacyjna?
U mnie stało się to w sumie z przypadku, bo zatrudniłem się w firmie transportowej. Miałem być pilotem, czyli osobą, która pilotuje właśnie takie zestawy, ale szybko szef zobaczył we mnie, że tak powiem, potencjał, bo rozmawiam też w języku niemieckim, no i awansował mnie do biura. W biurze zajmowałem się najpierw kwestiami zezwoleń transportowych, później prowadziłem kierowców, czyli byłem dyspozytorem, aż w końcu przeszedłem na spedytora, no i jestem tu, gdzie jestem.
Czyli wcale nie trzeba od początku wiązać swojej drogi na przykład w szkole, na kierunku w technikum ze spedytorem, żeby nim zostać.
Nie trzeba, jest to oczywiście plus, bo poznajesz to wszystko od tej strony tej technicznej, od teoretycznej właśnie, ale nie jest to wymaganiem, nie?
Technicznej, teoretycznej? Mhm. Jasne, rozumiem. W takim razie czym zajmuje się spedytor, zanim ciężarówka wyjedzie na trasę?
Głównym zadaniem spedytora jest znalezienie ładunku, żeby ta ciężarówka mogła w ogóle wyjechać na trasę. To przede wszystkim kontakt z klientem, logistyka, wycenianie różnych transportów, organizacja ich, ale pod takim kątem przygotowania tego wszystkiego jeszcze przed tym, jak samochód zostanie w ogóle zaplanowany na ten, na ten transport, nie?
Logistyka całego wydarzenia. Mhm. A jakie są największe wyzwania, z którymi mierzysz się w pracy? Co cię najbardziej stresuje i z drugiej strony, co cię najbardziej sprawia ci największą satysfakcję w tym zawodzie?
Największym wyzwaniem jest elastyczność kliencka, że to tak nazwę, bo pracuje się z wieloma klientami naraz. Prowadzi się różne projekty, prowadzi się negocjacje, prowadzi się już finalne rozmowy z klientami i trzeba bardzo szybko potrafić przeskoczyć z jednego tematu na drugi.
Czy czujesz, że każdy mógłby zostać spedytorem? Czy są takie cechy, którymi się wyróżniasz?
Czuję, że każdy mógłby zostać spedytorem. Wystarczy chcieć, wystarczy kochać to, co się robi I
I zamiłowanie do motoryzacji pomaga w tym?
pomaga w tym też, no. Ale też zamiłowania do kontaktu z drugą osobą.
Mhm. Czyli nie bać się po prostu rozmawiać.
Nie bać się.
Tak, wyobraź sobie, że są młode osoby, które nas oglądają i szukają tej swojej drogi. Czy masz dla nich jakąś radę? Chcą zostać spedytorami, ale nie do końca wiedzą, jak to zrobić.
Jeżeli już ktoś czuje, że chciałby zostać spedytorem, to już jest pierwszy dobry krok. Jako radę doradziłbym, żeby właśnie zatrudnić się w firmie transportowej, zobaczyć to od środka, bo nie od razu zostaje się spedytorem. Można oczywiście od razu przeskoczyć, ale lepiej poznać wszystko od podszewki, nie? Czyli przejść tą drogę, działać, obserwować, uczyć się i rozwijać.
Czyli po prostu działać. Opowiedziałeś o całej logistyce, w którą pracujesz na co dzień, ale jak wygląda bezpośredni kontakt z kierowcami?
Wiesz co, spedytor zazwyczaj nie ma bezpośredniego kontaktu z kierowcami. Jest to rola głównie dyspozytora, czyli osoby w firmie, która odpowiada za samochody danej firmy, czyli za naszą flotę. Zdarzają się kontakty z kierowcami, jeżeli podnajmujemy firmy zewnętrzne. No i wtedy zazwyczaj jest to taki kontakt już bezpośrednio przed podjęciem zlecenia. Jeżeli kierowca już jest na miejscu, szuka właśnie firmy, nie umie się dogadać z kimś na załadunku, to wtedy wkraczam i pomagam.
Hmm? Spedytor jest taką głową, która czuwa nad, nad całym zespołem i wyznacza bardziej zadania dla kierowców, dla dyspozytorów.
Nie powiedziałbym w ten sposób. Jest częścią całego ciała, jak już tutaj idziemy w części ciała. Głową jest bardziej osoba, która planuje transporty już na naszą flotę, bo ja jako spedytor przykładowo dostanę ładunek, uda mi się dogadać z klientem, no to ten ładunek trafia najpierw do naszego planisty, naszej planistki, która decyduje, czy ten ładunek zabieramy na nasze auto, bo jest na przykład rentowny, bo mamy blisko w okolicy nasz samochód. Jeżeli nie, no to wtedy dostaję zielone światło i działam spedycyjnie, to znaczy szukam u naszych partnerów rozwiązania.
Praca spedytora nie jest łatwa, ale jest potrzebna. To zawód, który nie błyszczy, ale bez którego nic się nie ruszy. Jeśli lubisz planowanie i działanie pod presją, może to właśnie coś dla Ciebie? Pomyśl o tym i idź przed siebie.